Sporo było ostatnio publikacji z Zell am See, no to przenieśmy się obok do sąsiada na lodowiec Kitzsteinhorn. Pokażę Wam dzisiaj taką pośrednią trasę. Omawiałem już trasę powyżej i poniżej, a czas na pośrednią trasę. Wzdłuż wyciągu Gletscherjet, trójeczki, będziemy zjeżdżać niebieską trasą numer jeden i będziemy zjeżdżać z dwa tysiące sześćset dwadzieścia osiem na dwa tysiące czterysta czterdzieści osiem metrów. No i zobaczcie, to są teraźniejsze czasy, kiedy trzeba dośnieżać lodowiec, niestety. Zimy są jakie są, chyba nawet nie ma co rozwijać tego tematu i armatki, jak zaraz zobaczycie, dość mocno pracują, wykorzystując minusową temperaturę styczniową, no, by trochę poprodukować tego śniegu, białego puchu. Trasa jest dość prosta. Mamy kilka odbić, przede wszystkim na tak zwaną ósemkę. Kilka wariantów, i czerwony, i niebieski. I tak jak wspominałem, armatki śnieżne pracują na całego. Przypominam także, korzystajcie z playlisty, tam się pojawiają filmy. Większość filmów właśnie z Kitzsteinhornów, też są inne playlisty. A tutaj Wam pokażę, zatrzymam się na chwilę na tej trasie i przeskoczymy na tak zwany easy park. Miałem, znalazłem nagranie i stwierdziłem, że ponieważ to jest równoległa trasa, można z niej zboczyć właśnie tutaj na specjalne przygotowane stoki z różnymi przeszkodami. Jest ich podobno szesnaście, od najprostszych do trochę trudniejszych. Te najtrudniejsze to znowu koło są koło iglo, ale to za chwilę. No i jak widzicie, można doskonalić się. I zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajków, no bo wtedy te filmy dalej dotrą. I to jest miejsce, w którym, że tak powiem, łączymy się z główną trasą, więc ja wracam, troszeczkę się cofam. I tak jak wspominałem, następne odbicie też do trasy numer osiem, tylko to trochę łatwiejsze, niebieskie. I oczywiście o tych iglach wspominałem. Iglo sponsorowane przez Audi od dwa tysiące dwunastego roku. To są takie lodowe dzieła sztuki, które są iluminowane światłem i dźwiękiem. Oprócz tego miejsce takie do wypoczynku.
i do chillowania. Dojechaliśmy do miejsca, gdzie było rozwidlenie. Jednym i drugim zjazdem możemy pojechać, czyli prawym i lewym. Myśmy wybrali lewy, taki bardziej po łuku, trochę łagodniejszy, ale też węższy. Zresztą ten drugi kawałek stoku widać po naszej prawej stronie i dojeżdżamy do tego głównego miejsca, Alpine Center, gdzie są restauracje i też, zobaczcie, są dwa miejsca, bo jest to mieszany wyciąg, gondola i krzesło. Pierwsze to jest krzesło, drugie to jest gondola dojazd. sto siedemdziesiąt pięć różnicy tylko poziomu, więc niewielki, tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć metrów długości, piętnaście procent średniego nachylenia, maksymalne dwadzieścia dwa, więc prosto jest. A ja zapraszam na następny film, pewnie też z Kitzsteinhorn. Pozdrawiam, Marek.